Siemanko, widzowie, z tej strony Krystian i dzisiaj wam pokażę <clears throat> trzy sztuczki magiczne. Więc zaczynajmy. Pierwszą sztuczką magiczną, myślę, że już ją niektórzy znają, jest jak gumka właśnie przeskakuje z palca na palce, a jeżeli ktoś nie zna, to wytłumaczam. To widzimy, tak to wygląda. Mamy na palcu, na dwóch palcach i cyk. Otwieramy i przeskakuje. Przeskakujemy na dwa <clears throat> drugie palce. I teraz wyjaśnienie. Ta sztuczka jest bardzo, bardzo prosta. Posłuchajcie. Tylko jak macie na dwóch palcach, co nie, to musicie włożyć, gdzie to pokażę, włożyć wszystkie palce. O tak to wygląda mniej więcej. Te wszystkie palce musicie włożyć, a tutaj niby jest tylko dwa, a tutaj musicie, wiecie, jak macie już na tych dwóch, to musicie założyć na wszystkie. I jak otworzycie dłoń, to ona sama przeskakuje, więc no, lecimy do sztuczki numer 2. Sztuczka numer 2 może też dużo ludzi kojarzyć, że <clears throat> mamy pieniążka, dmuchamy, dmuchamy, nie ma pieniążka. Myślę, no, że niektórzy już znali to i wiedzą, o co chodzi, ale teraz wyjaśnienie. <clears throat> Więc trzymamy pieniążka i my nie wrzucamy go. My jakby bierzemy go szybko. Bierzemy go jak najszybciej, jak najszybciej. Wiecie, udajemy, że niby wrzucamy i teraz wiecie, cyk, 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 odkładamy go sobie szybko, dmuchamy i pieniążek zniknął, więc lecimy do sztuczki 3. No i ostatnią, trzecią sztuczką będzie właśnie to. No, wydaje się, jakby no wkładamy, wiecie, no niektórzy też mogą to kojarzyć. Wkładamy jakby do nosa kredkę i wyciągamy buzią. To jest strasznie łatwe, słuchajcie. My w ogóle nie wciągamy, tylko wkładamy jakby w dziureczkę. Znaczy no, nawet nie musimy wkładać, tylko przykładamy do nosa i słuchajcie, robimy tak. Zasłaniamy. Wkładamy do buzi. I tak. No to wygląda właśnie tak.
Tak jakby wiecie, wkładaję się nosem. Wygadało się. Krótko. Jeżeli chcecie następne odcinki z sztuczkami, 10 łapek w górę pod tym filmem i następne sztuczki właśnie z różnymi rzeczami. Może nagram jakąś fajną, jeżeli dobijecie właśnie tu pod tym filmem 10 łapek w górę. Please o subskrypcję, tylko dwa subskrypcje i mamy, słuchajcie, 50 lajków, znaczy 50 subskrypcji, więc proszę Was o subskrypcję. No i cześć.